Cześć! W tym filmie postaram się Wam zrelacjonować jak najlepiej proces przejścia przeze mnie operacji podcięcia wędzidełka podjęzykowego, które jest u mnie skrócone. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, dlaczego to jest takie istotne, to odsyłam Was do filmu, który nagrałem jakieś kilka miesięcy temu właśnie o postawie spoczynkowej języka, czemu to jest taki game changer. Nie jest też tak, że idę z ulicy oczywiście na to podcięcie wędzidełka. Każdy szanujący się gabinet wykonujący takie zabiegi nie przyjmie Was bez skierowania od logopedy, od zaświadczenia, że jesteście odpowiednio przygotowani. Przygotowuję się w ten sposób, że mam masaże języka, dna jamy ustnej, własne, palcami. Tutaj rozluźniam sobie wszystko, sam dodałem sobie też masaż żwaczy. Wszystko, żeby jak najlepiej odsłonić to wędzidełko, tą strukturę, żeby lekarz, operator, powiedzmy, choć zabieg nie jest długi, mógł jak najlepiej się dobrać do włókien i ten zabieg zrobić. Ważne jest też miejsce, w którym się robi ten zabieg, bo on musi być wykonany odpowiednio głęboko. Często jest tak, że one są wykonywane za płytko, te wędzidełka są robione po prostu nie do końca podcinane i przez to nie ma wielkiej różnicy. Dzisiaj jadę na zabieg za około 2 godziny, więc zobaczymy, jak to będzie. Już pewnie jutro dam Wam, już pewnie w trakcie, może od razu po zabiegu, zobaczymy, jak się będę czuł, dam Wam znać, to będzie w tym filmie. Spójrzmy sobie też na moje zakresy ruchu i napięcia w ciele przed zabiegiem. Mamy tutaj kilka testów ruchomości. Zobaczymy, czy coś się zmieni, czy może nie. Generalnie to, co u siebie obserwuję, to jest dosyć duże napięcie mięśni szyi, które pociąga mi głowę do przodu i pomimo moich wielkich wysiłków przez lata, to nie udaje mi się tego zwalczyć, te napięcia dosyć mocno nawracają. No, dlatego też trafiam w takie rejony, szukam jakichś bardziej fundamentalnych przyczyn napięć. Na pewno moje zgięcie głowy na boki jest bardzo ograniczone, czyli tutaj dużą sztywność, twardy opór. Oprócz tego w barkach moja rotacja na zewnątrz zwłaszcza troszkę, troszkę cierpi. Myślę, że mogła być większa. Jest to, myślę, bezpośrednio związane też z dużym napięciem kapturów, które generalnie tak samo jak mięśnie szyi często kompensują na przykład niedomaganie języka, ponieważ całe ciało próbuje napiąć się, pomóc w przełykaniu, w odpowiednich ruchach. Te napięcia kumulują się latami, aż w końcu potem wpływają na nasze zakresy ruchu. Dobra, będę powoli zaraz się zbierał na zabieg. Troszkę mnie martwi, bo dzisiaj jest 3 lipca, czwartek, wyjątkowo gorący czwartek, ma być ze 35 stopni. A ja mam przykazanie zjeść lody 2 godziny po zabiegu, żeby schłodzić to miejsce zabiegowe. Tak więc nie wiem, czy w ogóle łyżka z lodami idąc do moich ust nie roztopi się w trakcie. Więc to będzie wszystko jedna wielka niewiadoma, ale muszę jeszcze odpowiednio się najeść, bo pewnie po zabiegu nie będę mógł jeść zbytnio treściwych rzeczy, może oprócz lodów. No i przygotować jamę ustną, jakieś nitkowanie, mycie zębów, tego typu sprawy.
Tak więc do roboty. Idę jeszcze do apteki po przeciwbóle przed samym zabiegiem, bo najlepiej sobie jeszcze wziąć je nawet odrobinkę przed, a na pewno już po, żeby sobie po prostu jakichś dodatkowych bóli nie fundować, prawda? Jestem już przed kliniką, mamy solidne 35 stopni, a ja już trochę trzęsę portkami. No ale jedziemy.
A few moments later.
Okej, jestem po, ale jestem dalej na znieczuleniu, więc dziwnie mi się mówi, więc tu was nie uraczę żadnymi poematami. Nie bolało, powiem tak. Ale bałem się, że będzie bolało. I to było chyba gorsze z tego wszystkiego. No dobra, wróciłem do domu, jestem po zabiegu. Mniej więcej minęły już jakieś 3 godziny. Znieczulenie już mi zeszło prawie całkowicie, więc musiałem wziąć kolejnego przeciwbóla, więcej trochę ibuprofenu. Powiem wam o samej procedurze zabiegu. Chyba najgorsze było podanie znieczulenia, właściwie tak jak zawsze, czyli wkłucie w czubek języka i w dno jamy ustnej. I wtedy, no wiadomo, tak jak przy poborze krwi, czy tak jak u dentysty, jest nieprzyjemne uczucie wbijania igły. A później przestałem czuć to miejsce i dalej leżałem spięty, bo dalej czekałem, że coś się wydarzy, coś niedobrego, poczuję jakieś cięcie, jakieś szarpanie, pociągnięcie, no wiecie o co chodzi, no coś, czego nie chciałbyś czuć w własnych ustach, ale to się nie stało. I mniej więcej jakieś 15-20 minut zamknąłem sobie oczy, to trwało i nie poczułem dosłownie nic, nawet przy zakładaniu szwów, żadnego pociągania, więc gorsze było chyba to, co było w głowie i to napięcie ciała, co nie, ze stresu, niż w ogóle sam zabieg. Powiedziałbym, że zdarzały mi się znacznie gorsze wizyty u dentysty, na pewno znacznie bardziej bolesne, jeżeli chodzi o same odczucia. Tutaj tak nie było. Ok, minęło 24 godziny po zabiegu. Tak jak być może słyszycie, jestem troszkę niewyraźny. Język mi spuchł, jest naprawdę duży, bolesnie też się mówi generalnie i połyka. Raczej muszę jeść papkę, troszkę tych lodów też jeszcze jem, jakąś zupę krem, ale rano próbowałem na przykład zjeść kuskusa i to było bolesne, bo musiałem tym językiem za bardzo ruszać. Tak więc niestety jednak papka. Natomiast jeżeli chodzi o ćwiczenia logopedyczne, to muszę ruszać językiem co jakiś czas, co jakieś 2 godzinki na boki, wysuwać go mniej więcej. Tak, żeby go troszkę powietrzyć, jak to powiedziała pani logopeda, oraz po prostu zapobiec jakimś pierwszym wzrostom, po prostu żeby go używać. Natomiast jedzenie i gadanie jest na pewno większym wysiłkiem niż jakiekolwiek ćwiczenia. To na pewno.
Czuję dalej efekt, który czułem wczoraj, nawet już po zabiegu, czyli lekkie otwarcie klatki piersiowej i lepszą postawę głowy. To jest niezaprzeczalne. Rzeczywiście coś się zmieniło. Trudniej mi się zgarbić, nawet po prostu nie chce mi się zgarbić, więc jestem zadowolony jak na razie. Zobaczymy też, jak sytuacja się zmieni, kiedy ta opuchlizna mi zejdzie. Za tydzień mamy zdjęcie szwów. W zaleceniach pozabiegowych było, że póki te szwy będą, to też opuchlizna może być, więc zobaczymy, co się zmieni. Jeżeli chodzi o zakresy ruchu, które czuję, że mi się poprawiły, w testach widzę to przede wszystkim rotacje zewnętrzne w moich barkach. To rzeczywiście się zmieniło na plus, tak nie było wcześniej, praktycznie w ogóle. Oraz ruch łopatki w teście po prostu zginania mojego ramienia, czyli ruch ponad głowę. I to jest naprawdę wow. To po prostu się zmieniło i tak już wydaje się, że zostanie. Następny update. Nie wiem, kiedy wam zrobię, może za 3 dni, może za tydzień, może po tym zdjęciu szwów, kiedy już będę mógł rzeczywiście opisać cały ten proces, z trochę dalszej perspektywy. Słuchajcie, okazało się, że przez sezon urlopowy wracam do Was po ponad miesięcznej przerwie od ostatniego update'a. Mój język wygląda bardzo dobrze, moim zdaniem. Wędzidełka już niestety nie ma. Jest jeszcze odrobinka białej tkanki łącznej, która się reformułuje i jeszcze blizna się wygaja. To może potrwać nawet do 6 miesięcy, zanim ta tkanka będzie tego samego koloru. Ale to dobrze, ponieważ przez ten czas można ćwiczyć, żeby jeszcze sobie ten język bardziej uelastycznić i poprawić jego kontrolę. To, co jest dla mnie najważniejsze po tym czasie, to jest to, że moje zakresy ruchu w barkach, dodatkowe i w szyi się utrzymują. Tutaj nie ma lipy, efekt dalej jest i bardzo mi się to podoba, bo bez żadnej mobilizacji, bez żadnego większego treningu, trening tak jak zawsze, po staremu, na siłowni, mam nowe zakresy ruchomości i moje ręce są luźniejsze. Utrzymuje się ten efekt, który już wcześniej Wam pokazywałem, czyli moje rotacje na zewnątrz się bardzo poprawiły oraz mój ruch nad głowę. No i jeszcze w szyi rotacja, czyli patrzenie na prawo, na lewo jest taka gładsza. Ten ruch jest taki bardziej Po prostu luźny, mniej mnie ciągnie, żeby się obracać całym ciałem jak Robocop, tylko po prostu ma bardziej ruch jest z odcinka szyjnego. Pamiętajcie jednak, że taki efekt tego zabiegu jest możliwy tylko jeżeli mieliście anatomicznie skrócone wędzidełko, tak jak było u mnie. Wasze wędzidełko może funkcjonować zupełnie inaczej i wasz język może mieć swobodniejszy ruch i wtedy takiego efektu dużego by nie było. A jeżeli zastanawiacie się, czy funkcja waszego języka, czy długość waszego wędzidełka podjęzykowego ma jakieś połączenie z waszymi napięciami w ciele, problemami bólowymi czy postawą ciała, to zapraszam Was do kliniki OSTEO na warszawskich Włochach, gdzie jestem częścią zespołu osteopata, logopeda i trener medyczny. Tutaj zajmujemy się każdym pacjentem kompleksowo, każda specjalizacja ma coś do dodania, swoje obserwacje i dzięki temu możemy Was po prostu bardzo dokładnie zdiagnozować. Więc jeżeli się zastanawiacie, chcecie zacząć ten proces bądź po prostu zostać pokierowani, to zapraszam Was do zapisania się na wizytę diagnostyczną, do logopedy, osteopatki, tutaj na wizytę na diagnostykę i później będziecie mogli poćwiczyć również ze mną, popracować nad swoimi zakresami ruchu, postawą i po prostu pójść dalej ze swoim ciałem, dowiedzieć się czegoś nowego, poczuć je na nowo. No i jeżeli macie jakieś bóle, to również sobie pomóc. Cała ta przygoda pokazała mi, jak bardzo nasze ciało jest połączone neurologicznie. Jeżeli jesteśmy napięci w jakimś miejscu i cały czas musimy kompensować jednymi mięśniami, to będzie miało to wpływ na całą resztę łańcucha praktycznie w całym ciele, a zwłaszcza jeżeli chodzi o szyję, głowę, to są tak newralgiczne rejony, że super warto się nimi zajmować, dbać o zęby, dbać o swój język, no bo to są miejsca, które są bardzo bogato unerwione i bardzo duża część propriocepcji naszych sygnałów, czucia ciała, ustawienia czaszki wobec zębów, wszystko jest połączone, słuchajcie. Tak więc następuje po prostu taka zmiana w myśleniu, w fizjoterapii, to po prostu bardzo wszystko idzie naprzód, znacznie dalej niż tylko jakieś rozciąganie mięśni, rolowanie. Tak naprawdę nasze ciało blokuje się bądź odblokowuje się dzięki praktycznie zupełnie innym zasadom i można to zrobić po prostu lepiej, wydajniej, mądrzej, szukać przyczyny, a nie gonić cały czas objawy, właśnie rozciągając się czy rolując. Tak więc zapraszam do kliniki OSTEO jeszcze raz i do zobaczenia.